Witam na moim kanale Trygon Wody, Ryby, Raki oraz Skorpiony. Zapraszam Was, moi drodzy, do czytania tygodniowego od 4 do 10 maja. Zobaczymy, czego w tym czasie możecie się spodziewać, jak będzie wyglądał Wasz każdy dzień. Pamiętajcie proszę, że czytania te są ogólne, one nie rezonują z każdym. Natomiast jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, ja zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. I zaczniemy tradycyjnie od rybek. Co Was czeka w przyszłym tygodniu, moje drogie rybki? Jaka będzie energia ogólna tego tygodnia? Sprawy zawodowe, finansowe, uczucia. Zodiakalne ryby. Moje drogie rybki, energią ogólną tego tygodnia jest karta wieży. Czyli coś nagle się wydarzy, coś niespodziewanie, coś, czego zupełnie się nie spodziewaliście. To jest jakaś odmiana losu, to jest coś, co pojawi się tak nagle i zburzy wasze dotychczasowe struktury, dotychczasowe myślenie. Być może chodzi tutaj o relacje, być może chodzi tutaj o pracę, ale to jest coś, co po prostu zmieni wasz światopogląd. To jest, tak jak powiedziałam, niespodziewana zmiana, natomiast ona po pewnym czasie może okazać się dla was błogosławieństwem, wyzwoleniem. Ogromna zmiana w postrzeganiu pewnej osoby bądź też pewnej relacji, tak? Mam wrażenie, że tu chodzi o relacje partnerskie. Tak mi podpowiada intuicja. Zresztą patrząc na cały rozkład, mam jakieś wrażenie, że jesteście z kimś w relacji albo dopiero kogoś poznaliście i ta osoba bardzo różni się od tego, jak ją sobie wyobrażaliście w głowie wcześniej, tak? To jest coś, co po prostu pokazuje Wam, że jednak wcześniej mogliście sobie wyobrażać tę osobę jako zupełnie kogoś innego, tak? Może poznaliście kogoś przez internet, może doszło do spotkania, no i teraz ta osoba jest zupełnie kimś innym, tak? Natomiast to jest też tak, że my czasami po prostu idealizujemy ludzi, tak? Wyobrażamy sobie, że ktoś jest zupełnie inny i może nam się wydawać, że po bliższym poznaniu się następuje taki progres, tak? Nagle się okazuje, że ta osoba jest zupełnie inna, ale ona niekoniecznie musi być gorsza. Po prostu ta osoba w którymś momencie pokazuje nam swoje i plusy, i minusy, tak? Wiadomo, że nikt nie jest idealny, są też wady w każdym z nas, każdy ma jakieś tam swoje przyzwyczajenia, swoje myśli i też zupełnie inaczej traktuje nas, jak już się bliżej poznamy. Dlatego tutaj może coś w tym tygodniu okazać się, że jednak zmieniacie pogląd na pewną sytuację, czy też myślenie na temat jakiejś tam osoby, tak, którą poznaliście. Co się miłego wydarzy? Karta papieża. To jest takie bardziej duchowe podejście do życia, takie przemyślenie sobie wszystkiego. Co w życiu do tej pory osiągnęliście, dokąd wy tak naprawdę zmierzacie i co jest dla was teraz największą wartością. Być może poznaliście jakąś osobę uduchowioną, która wam otworzyła oczy na pewne sytuacje, pewne sprawy, tak, o których do tej pory nie mieliście tutaj pojęcia. No i ta karta papieża mówi przede wszystkim o tym, że teraz trzeba będzie się troszeczkę nad tym wszystkim zastanowić. Być może jest ktoś, kto pokazał wam właśnie tutaj zupełnie inną stronę tego świata. Ktoś być może pokazał wam, że jest jeszcze pewna sytuacja, którą da się odratować, tak? Może jest to osoba, która kieruje się w życiu zasadami moralnymi, tradycją, wiarą, ale będzie to osoba, która was wspiera. Ona wam udziela poparcia, dobrze doradzi. Możecie liczyć na tę osobę w każdej sytuacji. Ja myślę, że wy też tutaj poszukujecie wartości i prawd w życiu, takich najważniejszych. To jest też karta, która mówi o gotowości do przebaczenia, że możecie się z kimś tutaj pogodzić, tak? Co was może zasmucić? Dwójka kielichów. Być może jakieś rozstanie, niekoniecznie na stałe, ale takie chwilowe z osobą, na której wam zależy, z bratnią duszą. Być może nie macie teraz kontaktu i tego kontaktu oczekujecie. Być może było tak, że faktycznie z kimś się tutaj musieliście chwilowo rozstać. To jest taki smuteczek, natomiast to jest energia jednego tygodnia, więc potem pamiętajcie, wszystko może się tutaj zmienić. Sprawa z zeszłego tygodnia, która do Was może wrócić, to jest dziesiątka buław. To jest takie przeciążenie, wzięcie na siebie zbyt wielu obowiązków, tak? Możecie czuć się tym przygnieceni, przeciążeni. Może Wam już brakować sił, żeby cokolwiek więcej ruszyć w swoim życiu, tak? Może właśnie te takie wartości tutaj moralne, duchowe, może ktoś Wam otworzył na coś oczy, ale jednak Wy poczuliście się tym troszeczkę przeciążeni i przygnieceni. W pracy słoneczko, no coś nowego się dla Was otwiera, to są szczęśliwe wiadomości. Dla osób, które nie mają tej pracy, tutaj może pojawić się jakaś nowa oferta, bardzo fajna, bardzo intratna, która przyniesie Wam szczęście, tak? Słoneczko mówi o pracy wykonywanej z pasją, która przynosi pieniążki, satysfakcję. I możecie tutaj przede wszystkim myśleć o swojej przyszłości, ponieważ ta praca przyniesie Wam korzyści i materialne, zawodowe, finansowe i przede wszystkim możecie tutaj rozpoczynać, czy to jakieś przedsięwzięcie, czy budowę domu, czy kupno mieszkania, czy remont. Możecie się spodziewać wzięcia kredytu. No ta karta mówi przede wszystkim o samych pozytywnych wiadomościach, też o dobrej atmosferze w pracy.
W uczuciach karta rydwanu, no coś może nagle się zadziać, tak? Może do kogoś wyjedziecie, z kimś się spotkać, teraz już możemy się przemieszczać, więc jak najbardziej. Może ktoś przyjedzie do Was, natomiast to jest karta ruchu, ruchu w relacji. Tutaj się będzie dużo działo, to są wiadomości, to jest kontaktowanie się, to jest spotykanie się, może wspólny wyjazd gdzieś razem, ale tu się będzie dużo działo. To jest też karta, która mówi o romansie, o przejęciu inicjatywy. W zdrowiu macie kartę siły, kochani. Wy przede wszystkim uważajcie na stres, na takie ogólne przeciążenie organizmu i drobne stany zapalne, tak? Przede wszystkim pamiętajcie, żeby się zdrowo odżywiać, bo tutaj mogą być stany zapalne związane właśnie z żołądkiem, ze zgagą, z niestrawnością. I co radzi tarot, karta kochanków? No trzeba będzie podjąć jakiś wybór. To jest rozstaj dróg, to jest zastanawianie się nad tym, czego ja tak naprawdę chcę i dokąd zmierzam. Być może to jest wybór pomiędzy tym, czy zostać singlem, czy wejść w jakąś nową relację z osobą, którą tu poznaliśmy. Natomiast mam wrażenie, że większość rybek poznała bratnią duszę. Albo też jest w relacji z bratnią duszą, bo mamy tutaj bardzo duchowe karty. One mówią o tym, że my z kimś połączyliśmy się właśnie duchowo, tak jak to się mówi potocznie, jedną duszą połączeni. I tutaj jednak być może było jakieś spotkanie, być może jakieś struktury, myślenie uległo zmianie. No i teraz troszeczkę się smucicie, bo nie ma tej osoby przy Was, ale będzie trzeba dokonać wyboru, tak? Będzie trzeba zastanowić się nad tym, co jest dla nas dobre i czy my faktycznie chcemy wchodzić w tę relację, czy chcemy ją kontynuować i czy to jest faktycznie to, na co czekaliśmy. Natomiast jeżeli to jest faktycznie wasza bratnia dusza, to tutaj nie ma się nad czym zastanawiać, tak? Bratnie dusze i tak się zawsze odnajdą i tak. Także moje drogie rybki, w ogóle ładny tydzień macie. Taki bardzo duchowy. Życzę Wam fajnych przemyśleń i słusznych decyzji. Dziękuję bardzo i zapraszam raki. Zodiakalne raki, 4-10 maj. Moje drogie raki, energia całego tygodnia, karta głupca. To jest takie cieszenie się życiem, cieszenie się chwilą, tym, co mamy obecnie, nie zastanawianie nad tym, co może się nie udać. Wy tak beztrosko podchodzicie do wszystkiego. Niektórzy z Was tutaj mogą być zajęci właśnie dziećmi, opieką nad nimi, tak? To jest też taka karta, która mówi, żeby nie roztrwaniać pieniążków na głupoty, bo później może się okazać, że faktycznie może ich zabraknąć, tak? Żebyście tak frywolnie tutaj nie furgali, nie kombinowali. I też jeżeli faktycznie po tym czasie epidemii siedzieliście długo w domu i nagle wyskakujecie do galerii handlowych, które otwierają i wydajecie pieniążki, bo tego brakuje, tego brakuje, może się w którymś momencie okazać, że tych pieniążków faktycznie braknie. I też karta właśnie przed tym przestrzega, żeby za bardzo tak zbyt pochopnie nie wydawać tych pieniążków, ale też cieszcie się życiem, cieszcie się każdą chwilą. Być może macie teraz możliwość wyjechania, odwiedzenia rodziny, przyjaciół, więc skorzystajcie z tego. Co się miłego wydarzy? Wy kończycie walczyć, tak? Wy jesteście po jakimś być może zranieniu, cały czas oczekujecie na nową relację, która tak naprawdę się jeszcze nie pojawia, bo dla części z Was w ogóle widzę, że Wy tak jakby nie możecie otworzyć się na żadną relację. Mam wrażenie, że w ogóle to czytanie jest dla singli, dla osób, które po prostu są gdzieś tam albo w oddaleniu od innej osoby, albo po prostu próbujecie sobie ułożyć życie na nowo, może jesteście po jakichś przejściach, zranieniach. No i jednak macie taką postawę obronną, tak? Nie do końca potraficie komuś zawierzyć, zaufać i jeszcze otworzyć się na te relacje. W waszych myślach ósemka mieczy, czyli jest taki brak pewności siebie, tak? Brak wiary w siebie. Czy ja sobie z tym na pewno poradzę, czy mi się to uda, czy to jest w ogóle dla mnie. Wy macie takie negatywne myśli, ale kochani, to są tylko wasze myśli, bo miecze są w waszej głowie, więc jeżeli wy zaczniecie myśleć pozytywnie, to wtedy pamiętajcie, że i wasze życie się zmieni w wielki pozytyw. I teraz tak, sprawa z zeszłego tygodnia, która do was wraca. Szóstka buław, to są dobre wiadomości, to są wyjazdy, to jest przemieszczanie się, to jest odwiedzanie znajomych, przyjaciół. Zobaczcie, po tej całej epidemii mamy teraz możliwość ruchu, są otwarte hotele. Możecie gdziekolwiek podróżować, pojechać, w końcu odpocząć, tak, pełną parą, zaczerpnąć powietrza. Korzystajcie z tego. W pracy dziesiątka pentakli to jest zadowolenie. Dla osób, które nie miały pracy, jest możliwość znalezienia fajnej pracy, w której będzie rodzinna atmosfera. Tutaj są fajne pieniążki, są porządni ludzie, z którymi faktycznie będzie można fajnie współpracować. No i to jest takie cieszenie się swoją pracą, wykonywanym zawodem, tak? Każdego dnia. Wy macie pracę, do której lubicie chodzić, która Wam sprawia satysfakcję, przyjemność. No i tak będzie to wyglądało w tym tygodniu. W uczuciach siódemka buław. No i tak jak powiedziałam, wy macie jakąś postawę waleczną. Wy nie do końca potraficie jeszcze się otworzyć na nowe relacje, albo też walczycie o osobę, która jest niedostępna, nieosiągalna. Być może ona już kogoś ma, ale nie chcę Wam o tym powiedzieć, tak? Być może ta osoba skrywa jakieś tajemnice, a Wy chcecie je za wszelką cenę poznać. Może ktoś Wam się podoba, kto gdzieś tam w internecie obserwujecie tę osobę, tak? Cały czas macie nadzieję, że ona się do Was odezwie, że będzie ten kontakt, natomiast ta osoba może już sobie ułożyła z kimś relację, może się z kimś spotykać, no i Wy po prostu tak troszeczkę nie do końca wiecie, co się dzieje, ale przyglądacie się całej sytuacji z nadzieją, że może to wszystko się odmieni, tak? No i karta mówi też o tym, żeby tak za bardzo w to nie brnąć, bo możecie przegapić coś, co macie na miejscu, tak? Może się okazać, że tutaj w waszym otoczeniu jest ktoś, kto czeka na wasz odzew, a wy myślicie o jakiejś nierealnej miłości, o osobie, która tak naprawdę jest gdzieś daleko i no i nie ma szansy na to, żeby zbudować sobie z nią relację, bo ona już może być w jakiejś innej relacji. Jeśli chodzi o zdrówko, no to tutaj, kochani, uważamy na alkohol, uważamy na wszelkiego rodzaju używki, ale też no, mogą was dopaść takie migreny, stres. Wy za dużo tutaj macie takiej negatywnej energii. Nie rozumiem dlaczego, drogie raczki, ponieważ no, w pracy się układa, co prawda no, w uczuciach troszeczkę to wszystko kuleje, ale mimo wszystko, no zobaczcie, kończy się epidemia, mamy tutaj szansę gdziekolwiek wyjechać, zobaczyć się ze znajomymi, z rodziną, wykorzystajcie to. Co radzi tarot? Karta sądu. Rozstrzygnięcie wszelkich spraw, tak? Tu może będzie załatwianie jakichś dokumentów, spraw urzędowych, ale też w relacjach takie oczyszczenie. Wy już otwieracie się na coś nowego. Myślę, że po tych wszystkich przemyśleniach dacie sobie szansę na to, żeby jednak oczyścić się z takiej negatywnej energii byłych partnerów i otworzyć na coś nowego, tak? Na kogoś nowego. Więc tutaj może się okazać, że ktoś nagle wkroczy do waszego życia, ale to jest na razie tutaj energia jednego tygodnia. Jeżeli zaczniecie pozytywnie myśleć, to wtedy przyciągniecie wszystko, co wam się należy, co jest pozytywne i co jest wam pisane. Także drogie raczki, bardzo wam dziękuję za czytanie. I na koniec zapraszam jeszcze skorpiony. Zodiakalne skorpiony, 4-10 maj. Skorpiony. Moje drogie skorpiony, energia całego tygodnia, trójka kielichów. To jest zabawa, świętowanie, cieszenie się. Teraz macie okazję po zakończeniu epidemii spotykać ze znajomymi, wyjechać gdzieś razem, zostały otwarte hotele, noclegownie. Myślę, że wy ten czas wykorzystacie jak najlepiej. Już nie będziecie go spędzać w domu, tylko po prostu będziecie cieszyć się każdą chwilą. To jest spotkanie z przyjaciółmi, to są grille, to są wspólne wyjazdy, tak? Imprezy. Także tutaj, moi drodzy, bardzo fajna energia. Macie szansę w końcu zaszaleć. Co Was może miłego spotkać? As buław. To jest ruch do przodu, to są nowe szanse, nowe perspektywy, być może nowa oferta pracy dla co po niektórych. Dla innych otwarcie się na osobę w relacji, jakiś nowy początek w tej relacji. Jeżeli było do tej pory źle, no to zaczynacie z nową, czystą kartą.
Dla osób, które są samotne, możecie poznać kogoś bardzo ognistego, temperamentnego, kogoś, kto zawróci Wam w głowie i to może być fajny początek nowej relacji. Co Was może zasmucić? Piątka mieczy. Być może ktoś Was zranił, być może czuliście się trochę niekomfortowo w pewnej relacji, w pewnych sytuacjach, ale to odchodzi do przeszłości. Już tego nie ma, może był jakiś trójkąt miłosny i to wszystko odchodzi, tak? Teraz zostajecie tutaj z tym nowym początkiem, macie szansę wszystko sobie poukładać, naprawić. Sprawa z zeszłego tygodnia, która do Was wraca, dwójka buław. To jest ruch do przodu, to są dwie drogi. Wy tutaj możecie zacząć działać, też będą jakieś wybory pomiędzy dwiema ofertami pracy, czy też pomiędzy tym, czy zostać w tym miejscu, czy gdzieś pojechać. Wy tu będziecie mieli różne możliwości i możecie z nich jak najbardziej korzystać. Teraz wszystko zaczyna być uruchamiane w Polsce, więc kochani, korzystajcie z tego naprawdę, wyjeżdżajcie, spotykajcie się ze znajomymi. Tutaj dużo dobrego Was czeka. W pracy nowa propozycja, nowa oferta pracy, nowy projekt, tak, nowa możliwość, żeby zarobić tutaj większe pieniążki, także to też jest dla osób, które mają jakieś dodatkowe zajęcia, które wykonują z pasją. Jakaś nowa propozycja, nowy projekt, który przyniesie Wam pieniążki, ale też satysfakcję. W uczuciach stabilizacja, król buław, dwie osoby, które się wspierają, czy to małżeństwo, czy relacje partnerskie. Wy jesteście blisko siebie, możecie liczyć na wsparcie, na pomoc tej drugiej osoby. Ona Was nie zawiedzie, to jest taka wasza bratnia dusza. I pamiętajcie, że ta osoba zawsze będzie przy Was, cokolwiek by się nie działo, to jest taki spokój, to jest taka rodzina, to jest całość. W zdrowiu uważamy na serduszko, na sprawy krążeniowe, kochani. Nie przeciążamy się, nie pijemy za dużo kawy i przede wszystkim, no jeżeli będą jakiekolwiek dolegliwości sercowo-naczyniowe, to kochani, robimy badania, sprawdzamy wszystko. I co radzi tarot Rycerz Buław? Ruszcie do przodu, kochani, przed Wami naprawdę nowe początki, satysfakcjonujące. To jest nowa praca, nowe wyzwania. Dla co po niektórych może się faktycznie pojawić taki temperamentny mężczyzna, baran, lew, strzelec, bo przy asie buław, rycerzu buław, no to to jest nowy mężczyzna w życiu kobiet skorpionów, który może Wam zawrócić w głowie i faktycznie może zabrać Was w fajną życiową podróż. Natomiast dla panów, no to też macie okazję, żeby tutaj z czymś ruszyć. To też jest karta zaręczyn, karta poznania nowej kobiety, tak, możecie tutaj wyjść z inicjatywą. No i tu są bardzo fajne nowe początki w relacjach, w stałych relacjach nowe początki, a dla singli nowe w ogóle znajomości, które mogą przerodzić się w coś fajnego, stabilnego. Także drogie skorpiony, dziękuję Wam bardzo. Jeżeli tylko macie ochotę, zapraszam do czytań prywatnych. Ściskam Was mocno, pozdrawiam, życzę udanego tygodnia.